Magiczny dwupunkt. Kwantowe uzdrawianie świadomością. Katarzyna Świstelnicka. Ta książka nie jest wykładnią żadnego naukowego podejścia, choć mechanika kwantowa jest mi zdecydowanie najbliższa. Z czytelnikiem dzielę się moją osobistą transformacją, którą umożliwiła mi początkowo metoda dwupunktowa. Przybliżam także pojęcie dwupunktu jako współczesnej możliwości kreowania rzeczywistości, nazywanej wcześniej zapewne czarowaniem. Jeśli chcesz, możesz dwupunkt tak traktować. Nie zapomnij jednak o mocy wypływającej z twojego serca, bo to ona jest jedyną siłą napędową całej kreacji. Katarzyna Świstelnicka. Wstęp. Czy spotkałeś się już kiedyś ze stwierdzeniem, że materia jest tylko iluzją? Może usłyszałeś to od kogoś, a może całkiem poważnie zajmujesz się tą tematyką od dłuższego czasu. Nawet jeśli tak jest, to zastanów się chwilę, jakie wywołuje to w tobie odczucia. Czujesz ulgę czy obawę? Zadziwienie czy protest? Zdumienie? A może fascynację? Proponowana koncepcja, którą możesz na co dzień weryfikować wszystkimi zmysłami, jakże inna od tej poznanej w szkole, ma prawo wywoływać niedowierzanie. A jednak, kiedy prześledzimy odkrycia mechaniki kwantowej, mechanistyczne podejście do świata materii przestanie być już tak oczywiste. Kiedy byłam dzieckiem, takie ujęcie wydawało mi się nieprawdziwe, chociaż fascynujące. Wyobrażałam sobie, że w materię, w tym przypadku był to stół, można włożyć rękę. Cudowne uczucie, ale i wywołujące obawy. Jeśli nic, co materialne, nie jest stałe, to w takim razie na czym się oprzeć? Co jest prawdziwe? Lewa półkula krzyczała, że to są mrzonki, fantazje. Tak jakby fantazje byłyby czymś złym. Jednak mechanika kwantowa i odkrycia rosyjskich naukowców potwierdzają to, co wydawało się imaginacją dziecka. Nasz świat nie jest taki oczywisty, jakim go na co dzień postrzegamy. Według nowej interpretacji nauki stałość materii jest iluzją. Świat tworzymy stale na nowo, po prostu go obserwując. Taki sposób powstawania świata jest wynikiem bliżej niezidentyfikowanego zamierzenia inteligentnej siły, która jest początkiem wszystkiego. Jeśli z uwagą zagłębimy się w tę koncepcję, napotkamy konkretne pole świadomości, które jest rezerwuarem informacji. Elektromagnetyczne pole serca, wielokrotnie potężniejsze niż pole mózgu, ma z nim świetny kontakt. Niezależnie od naszych zamierzeń potrafi komunikować się z tym polem. Miłość i intuicja odgrywają w tej komunikacji bardzo ważną rolę. Czy to nie brzmi magicznie?
Te twierdzenia przewracają do góry nogami wszystko, czego nas do tej pory uczono. Mówiono nam, że najważniejszym organem u człowieka jest mózg. Kiedy zaczniemy go używać, powiększy się nasza świadomość. Tymczasem od zawsze wiedzieliśmy, że serce stanowi nasze centrum. Widziałeś kiedyś dziecko rysujące mózg? Natomiast już trzylatek świetnie radzi sobie z rysowaniem serca. Robi to z uwagą, bo wie, jakie to jest ważne. Wygląda na to, że istniało w nas przeczucie potęgi miłości. Niestety przekazy, które do nas docierały, były sprzeczne. Z jednej strony kochaj, z drugiej ucz się, bo nauka to potęgi klucz. Ta dualność nie wydawała się dziwna, bo szła dwutorowo, tylko czasem wchodząc sobie w drogę. Pielęgnowaliśmy ścieżkę rozwoju zawodowego, byliśmy dumni z postępu światowej nauki, uczestniczyliśmy w skokach cywilizacyjnych. Nie łączyliśmy tego, co przydawało splendoru materialistycznemu podejściu do świata, z niczym, co wydawało się osobne, czyli ze światem ducha, emocji czy uczuć. Jeśli ktoś tak czynił, był deprecjonowany, odbierano mu powagę. W niektórych środowiskach zajmowanie się niematerią było wstydliwie ukrywane przed znajomymi czy rodziną. Dopiero mechanika kwantowa zmieniła ten trend. Spróbujmy więc pójść nowym torem myślenia. Przyjmijmy, że pierwotna jest świadomość i wszystko we wszechświecie jest jej pochodną. Rewolucjonizuje to pogląd, że rzeczy są stałe i trudno je zmienić. Pisząc rzeczy, mam na myśli wszystko to, z czym mamy do czynienia na poziomie dla nas doświadczalnym, poczynając od energii, poprzez fascynujący świat naszych myśli, a kończąc na twardej materii. Świadomość organizuje się w różne formy, mniej lub bardziej dla nas konkretne, ale które na głębszym poziomie są plastyczne i poddające się modyfikacjom. Poziom doświadczania, który mam teraz na myśli, nazywamy kwantowym. Fascynujący mikroświat kwantów jest pełen niezwykłych możliwości. Zanurzając w nim swoją świadomość i zmieniając postrzeganie, możemy przykładowo wpływać na zmianę trajektorii zdarzeń z przeszłości, a nawet z przyszłości, powodując nasze lepsze samopoczucie teraz. Kwanty energii podróżują przez czas i przestrzeń w sposób absolutnie nieprzewidywalny, dopóki nie zwrócimy na nie szczególnej uwagi. Im bardziej alienujemy się z rzeczywistości doświadczanej, tym większy mamy wpływ na przewidywalność zdarzeń. Wkraczamy wtedy w połączony świat wszystkiego, co jest. Nasza percepcja, sposób patrzenia, ma wpływ na zdarzenia, które pojawiają się natychmiast lub w przyszłości. Chwilowo się alienując, dopuszczamy inne, nowe rozwiązania. Nie istnieje oddzielenie między ciałem, umysłem, uczuciami a zdarzeniami. Niezależnie od tego, jakiego poziomu jesteśmy świadomi, materialnego, duchowego, mentalnego, emocjonalnego, w swojej prawdziwej istocie wszystko składa się z fal energii i informacji. Do tego poziomu chcemy sięgnąć w tej książce.
Fizycy mówią o polu, które jest potencjałem wszystkiego. Zagłębiając się w nie, dotykamy możliwości, których sobie na co dzień nie uświadamiamy. Tu nauka spotyka się z ezoteryką. Pole informacji jest polem świadomości. Czy świadomość należy jeszcze do nauki? Czy ktokolwiek bada świadomość? Odpowiadam pytaniem na pytanie. A po co? Nie wystarczy zaufać, że wszystko jest zawsze w porządku? Oczywiście, kiedy nie będziemy na siłę wymyślać scenariusza do filmu pod tytułem Życie, świadomość, do której mamy nieograniczony dostęp, zawsze nam pomoże, ponieważ jest koherentna, wysoko wibrująca, wszystko przenikająca. Kiedy zmienimy myślenie i pozwolimy sobie więcej czuć, szybko zobaczymy efekty. Kiedy dotykamy tematu pola, świadomości, koherencji, zawsze dotrzemy do światła i miłości. Dlatego dla uproszczenia czasem będę posługiwać się tymi określeniami wymiennie. Tak więc ani nasze ciała nie stanowią ograniczenia dla doświadczenia nowego, ani nasza świadomość nie jest ograniczona do niczego. Nie składamy się tylko z materii. Daje nam to podstawę do swobodnego czerpania z zasobów pola, z którym stanowimy niepodzielną jedność. Kiedy odkryjemy to naprawdę, nic nie zatrzyma już naszej przyspieszonej ewolucji. Obecnie pomału zaczynamy pojmować, że mamy większą moc niż nam się do tej pory wydawało. A może nam wmówiono? Mamy moc aktywnego kreowania rzeczywistości. Możemy wpływać nawet na takie zjawiska jak pogoda czy czas. Pracując świadomością w polu, możemy dokonywać rzeczy do tej pory niewyobrażalnych, nie mieszczących się w ramach rozumnego pojmowania. Możemy, korzystając z narzędzi pracy ze świadomością, naprawić samochód, uzdrowić się. Być może niebawem będziemy umieli masowo się teleportować i porozumiewać mentalnie, kto wie. Budzi to w nas poczucie mocy, ale i współodpowiedzialności za losy świata. Zaczęło się niewinnie, od Deepaka Chopry, Grega Bradena, Eckharta Tollego i Bruce'a Liptona. Teraz to nowe zaczyna przyspieszać, rozszerzać się, rozprzestrzeniać. Wywołuje ciekawość i zdumienie, wzbudza zainteresowanie, zadziwia ciepłem i akceptacją. Nęci, czaruje, odblokowuje, otwiera. Ta ewolucyjna konieczność zamienia się na naszych oczach w mentalną rewolucję, na razie raczkującą, ale rozprzestrzeniającą się na coraz to większe obszary świata. Niektórzy jeszcze jej nie widzą lub nie chcą widzieć, ale ona już trwa. Na czym polega ta rewolucja, która wchodzi, na razie nieoficjalnie, do naszych biur, domów, do szpitali, na uczelnie, do naszych serc? Ona nie opisuje, nie nakazuje, nie wybiera, nie różnicuje nas na lepszych lub gorszych i nie oszukuje.
Nie każe nam analizować, tworzyć kolejnych skomplikowanych urządzeń, kreując iluzję oddzielenia. Ona jest prawdziwa i daje nam to, czego szukaliśmy od dawna. Daje odpowiedzi na pytanie o to, kim, czym jesteśmy. Pozwala nam także poczuć i wrócić do domu, do siebie. Konsekwencją takiego podejścia jest odpowiedzialne przyjrzenie się własnym możliwościom samouzdrawiania i świadomego kreowania. Stąd propozycja dla niedowiarków. Ci, którzy sięgnęli już po własną moc, nie mają wątpliwości. Uzdrawianie świadomością jest możliwe. I nie mówię tu tylko o uzdrawianiu ciała, lecz także całego życia. Istnieje wiele metod pracy ze świadomością, na przykład matryca energetyczna Richarda Bartletta, synchronizacja kwantowa Franka Kinslowa, nasze interaktywne platformy transformacji i wiele innych. W tej dziedzinie zasłużeni są mocno Niemcy, którzy jako pierwsi zaproponowali zmodyfikowaną metodę dwupunktową i różne sposoby pracy w zakresie uzdrawiania kwantowego. Niniejsza pozycja jest przedstawieniem uproszczonej i przefiltrowanej przez nasze doświadczenie świadomej kreacji na poziomie kwantowym, dawniej metoda dwupunktowa, w ramach pracy w Instytucie Świadomości Kwantowej SKISK. Mówię w niej także ogólnie o tak zwanej pracy z polem, ponieważ takie podejście do kreacji nie musi się nazywać w żaden konkretny sposób. Opiera się ona bowiem na wielowiekowych doświadczeniach ludzkości. Koncentruje się w niej na możliwościach ludzkiego umysłu, który w połączeniu z koherentnym polem serca może dokonywać cudów. Nie wierzysz? Nie musisz, naprawdę. Z tobą czy bez ciebie świat zmierza w kierunku transformacji globalnej świadomości. Ludzkość zmienia się i pomału zaczyna rozumieć wagę tej zmiany. Nawet jeśli tego nie dostrzegasz, bądź pewien, jest wielu tego procesu świadomych. Po prostu bez ograniczeń przyłącz się do nich. Jeśli jesteś gotowy do wykonania kwantowego skoku, to czytaj, proszę dalej, bo być może zmierzasz już małymi kroczkami w tą samą stronę, co dziesiątki tysięcy ludzi na świecie, jeszcze o tym nie wiedząc. A może już jesteś członkiem naszej kwantowej rodziny i rozglądając się dookoła, szukasz sobie podobnych? Świat jest gotowy na transformację. Podejmijmy rękawice i pójdźmy za głosem serca, które jest łącznikiem z naszą prawdziwą naturą. Odnajdziemy wielu sobie podobnych na całym świecie. Rozpoznamy ich po uśmiechu, spojrzeniu. Człowiek wszędzie poszukuje miłości, bo z powodu pozornego oddzielenia od źródła zapomniał, że sam nią jest.